Jak wybrać smartfon? 5 porad, które ułatwią zakup. Jeśli chcesz, aby obraz był bardzo szczegółowy i ostry, wybierz smartfon z wyświetlaczem o wysokiej rozdzielczości. Jeśli ma ekran od 4 do 5 cali, wybierz rozdzielczość co najmniej 720 razy 1280 pikseli. W przypadku wyświetlaczy o przekątnej od 5 do 6 cali zalecana jest rozdzielczość 1080 razy 1920 pikseli lub wyższa. W najbardziej zaawansowanych smartfonach z wyświetlaczami powyżej 5 cali stosowane są rozdzielczości 1440 razy 2560 pikseli, np. Samsung Galaxy S6 Edge Plus, a nawet 2160 razy 3840 pikseli, np. Sony Xperia Z5 Premium. Wysoka rozdzielczość w praktyce przekłada się na lepszą jakość czcionek na stronach internetowych, w dokumentach biurowych i e-bookach. Oczekiwać można też wyższego komfortu oglądania filmów i grania. Jeśli oczekujesz, że twój nowy smartfon będzie bezproblemowo obsługiwał nowe, wymagające gry i płynnie wyświetlał filmy HD, to zwróć uwagę na procesory czterordzeniowe. W najnowszych smartfonach z górnej półki stosowane są chipy 6- i 8-rdzeniowe. Nie dotyczy to jednak telefonów iPhone, w których wystarczą procesory dwurdzeniowe. Częstotliwość taktowania również ma znaczenie. Wyższa zazwyczaj oznacza lepszą wydajność. W smartfonach klasy średniej jest taktowanie od 1 do 1,6 GHz, a w smartfonach najwyższej klasy od 2 do 2,7 GHz. Duża liczba pikseli w aparacie sprawia, że smartfon będzie wykonywał bardzo szczegółowe, pełne detali zdjęcia. To ogólna zasada, choć warto wiedzieć, że nie zawsze jest to regułą. Najnowocześniejsze smartfony mogą mieć aparat 20 megapikseli i więcej. Filmy nagrane tylną kamerką w najtańszych smartfonach powinny mieć przynajmniej 1280 razy 720 pikseli, jakość HD. W modelach klasy średniej wymagane jest 1920 razy 1080 pikseli, jakość Full HD, a w najbardziej zaawansowanych smartfonach 3840 razy 2160 pikseli, jakość Ultra HD. Pamiętajmy, że filmy o wyższej rozdzielczości zajmują znacznie więcej miejsca w pamięci telefonu, a ich kopiowanie do komputera może trwać dłużej. Zwłaszcza gdy smartfon dysponuje jedynie złączem USB 2.0 zamiast szybszego USB 3.0.
Jeśli planujesz często podłączać do smartfona bezprzewodowy zestaw słuchawkowy lub głośnomówiący, warto wybrać Bluetooth 4.2, 4.1 lub 4.0. Łączność tego typu pozwala bezprzewodowo wymieniać dane i wykonywać połączenia telefoniczne, zużywając przy tym mniej energii niż w starszej wersji Bluetooth 2.0 lub 3.0. Jeśli chcesz mieć smartfon, który po wpadnięciu do wody nie ulegnie uszkodzeniu, szukaj urządzeń wyróżnionych kodem IP Ingress Protection. Za literami IP występują zazwyczaj dwie cyfry. Pierwsza z nich od 0 do 6 oznacza odporność na cząstki stałe, a druga od 0 do 9 na wodę. Im wyższa cyfra, tym lepiej. Więcej porad i opisanych bardziej szczegółowo znajdziesz w pełnej wersji poradnika online.